Córką moja, dzisiaj mówię z mocą. Twoje wyzwolenie jest bliskie. Wiem, że idziesz pod ciężarem. Słyszę twoje modlitwy w milczeniu. Widzę twoje łzy w ukryciu. Ale teraz mówię z autorytetem. Zanim kontynuujesz, proszę, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i podziel się tym filmem z kimś, kogo kochasz. Tak pomożesz innym również usłyszeć tę wiadomość. Przechodzimy do filmu. Wszystko będzie dobrze. Twoja odpowiedź nadchodzi. Mincha obietnica przerwie cykl bólu. Córko, nie pozwól, by rutyna zaślepiła twoje oczy duchowe. Nie dawaj ucha głosom, które próbują cię zburzyć. Twoje imię jest w mym sercu. Jestem twoim Ojcem Niebieskim i nic przeciwko mnie nie odniesie zwycięstwa. Mincha pokojowość przekracza wszelki rozum. Moja łaska dotyka każdej rany. Moje miłosierdzie rozświetli twoją drogę. I w ciągu najbliższych dni zaczniesz doświadczać obfitości duchowej odnowionej, zdrowotności, powrotu nadziei, obietnic, które wykraczają poza twoją wyobraźnię. Nie ma granic dla tego, co chcę uczynić w twoim życiu. Nie ma bariery, której nie pokonam. Jesteś moją córką i nie cofnę meb dłoni. Błogosławię, mnożę, odnawiam. Postaw mnie na pierwsze miejsce, szukaj meb głosu. Pozwól, bym zajął miejsce, które zawsze było moje. I teraz, przed zakończeniem tego filmu, napisz z wiarą: wierzę. To klucz, który aktywuje błogosławieństwo. Wiara, która przenosi góry, zaufanie, które otwiera niebo. Zrozum, że wszystkie cuda, jakie planuję dla twojego życia, zaczynają się właśnie dziś. Ale musisz codziennie klękać i szukać mnie z całym sercem. Każdy moment z tobą jest cenny. Uwzględniłem już twoją modlitwę. Wiem, że często tracisz czas na próby, by mnie zrozumieć. Przychodzą cuda i nadprzyrodzone znaki, które zobaczysz, jeśli otworzysz oczy wokół siebie. Spójrz na lustro i zobacz ponad tym, co człowiek widzi. Jesteś nosicielką mojego błogosławieństwa i mocy, niewzruszona wojowniczką, przerażająca wrogów, silna w decyzjach i zwycięstwach. Zostaniesz uwolniona od długów i błędów, które niszczyły twoje finanse. Choć czasem sytuacje mogą cię przytłaczać, pamiętaj, jestem z tobą. Kiedy wpadniesz, podniosę cię. Kiedy zgrzeszysz, Wybaczę ci. To właśnie teraz zdecydowałem, że będę cię błogosławić. Widzę, jak twoja rodzina coraz bardziej się oddala, ale ja, jako Ojciec Niebieski, wkrótce sprawię, że każdy znajdzie nowe bliskość w mojej obecności. Będziesz miała siłę, by opowiedzieć im o moim umiłowaniu, o moim zmartwychwstaniu i o cudach, które uczyniłem w twoim życiu. Gdy dzielisz się moim słowem, błogosławię cię. Widzę, jak szukasz mnie coraz gorliwiej. Za to cię wynagrodzę. Nie zatrzymuję się przed twoim zmęczeniem czy słabością. Pracuję nad twoim wnętrzem, tak jak garncarz formuje glinę. Nawet te, które dziś błądzą, mogą zostać odnowione. Twój charakter, sposób mówienia, twoje marzenia, twoja duchowa dojrzałość. Wszystko zostanie odnowione. Jutro obudzisz się z nadzieją i radością. Skupisz się na moich wyzwoleniach i zostawisz za sobą porażki i błędy z przeszłości. Traktujesz innych z łaską, a moje nadprzyrodzone błogosławieństwa dotkną twojego domu, otrzymasz dostatek i obfitość. Twój stół będzie pełen, żadne choroby nie wejdą do twojego domu, ani nieszczęścia zapukają do twoich drzwi. Oddaj mi swoje serce, córko moja. Zawsze pamiętaj, twoje życie, oddanie, wierność, twoja wiara i posłuszeństwo są fundamentem mojego działania. To dzięki nim spotka cię miłosierdzie sprawiedliwości, bliskość mojej obecności, jak dziś czynisz. W twoim życiu zainstalowałem świadomość twoich działań i dróg. Słuchaj mojego słowa, które codziennie kieruje twoimi krokami, rozwija twoją mądrość. Pomoże ci używać rozumu i wzmacnia twoją pewność siebie, staje cię silną. To właśnie tego pragnęłaś. Teraz przyjmij to. Byłaś słaba, dziś jesteś mężna. Jutro staniesz się zdobywczynią. Moje zwycięstwo jest twoje. Wszystko, czego potrzebujesz, to wierzyć w moje słowa. Podnieś się, zrób wysiłek, postępuj jak mistrz. Idź naprzód jak waleczna wojowniczka. Jestem twoim ojcem. Mam plany pomyślności dla ciebie. Przestań narzekać.
Nie pozwalaj, by negatywne głosy wypełniały twój umysł. Daj mi szansę, bym zmienił twój sposób myślenia. Gdy się modlisz, wiedz, że słucham każdej twojej prośby. Czekam na odpowiedź w twoim sercu. Chcę, byś zrozumiała, że gdy słuchasz mojego głosu i oddychasz moimi słowami, mam moc, by oczyścić twoją duszę i uczynić twój duch nowym, błyszczącym i niezłomnym jak diament. To boskie miłosierdzie rozświetli każdą część twojego życia. Niech wszyscy dookoła pojmą, że jestem Bogiem miłości, wiernym Ojcem, który nie opuszcza swoich dzieci ani ich nie zapomina. Twoje imię jest w mym sercu, moja przymierzy z Tobą zostały zapieczętowane wielkim poświęceniem. Teraz nadszedł czas, byś wstała, moja ukochana córko, żyj pełnią życia, wyjdź naprzód i pokonaj troski, otwórz ramiona dla błogosławieństw. Chcę, byś żyła w mep miłości, życie kierowane moim słowem. Historia pisana moimi obietnicami. Zwycięstwo, które nie zależy od ciebie, ale od mnie. Wiara, która przenosi góry, nadzieja, która nie znika. Nie dawaj ucha głosom, które drwią z twojej wiary. Gdy ponownie pojawi się lęk i zmęczenie, po prostu wołaj do mnie i dam ci wytrwałość i odpoczynek. Stabilizuję twoje emocje, daruję ci mądrość, byś pilnowała języka, unikając słów, które mogłyby skrzywdzić. Derramam błogosławieństwa nad tobą z całego mojego serca. Bądź wdzięczna i nigdy nie podchodź do mnie z tysiąc tysiąc pychą czy żądaniami, choć wielu mnie ignoruje, czekam cierpliwie, by wrócili. Bo to straszna kara czeka tych, którzy krzywdzą moje dzieci. Rozumiem, że bywa frustracja, gdy rzeczy nie idą zgodnie z twoim planem. Modlisz się, a kiedy odpowiadam, pojawiają się przeciwności. Wygląda, jakbym opóźniał odpowiedź, ale otworzę twoje oczy duchowe, byś zobaczyła, że błogosławieństwo jest bliżej niż myślisz, tylko zasłonięte przez przejściowe przeszkody. Awansuj odważnie, porzucając wątpliwości i lęki. Jeśli pragniesz błogosławieństw, musisz być gotowa na próby. Chcę zobaczyć odwagę w twoim sercu i twoją reakcję. Gdy oczekiwania nie spełnią się od razu, czy będziesz nadal czekać z radością, bez narzekania czy goryczy? Wołam cię, byś była silna, byś kochała mnie całym sercem i duszą.
Mój ukochany dziecko, choć odpowiedzi mogą się opóźniać i musisz czekać, chcę, byś pokazała ten niezłomny duch, którego cię obdarzyłem. Chcę, by twój charakter był wart większy niż diament. Pokaż mi swoją wierność. Nie trać wartości dla chwilowych zysków. Spojrzałem na ciebie, bo dostrzegłem dobro w twoim sercu. Chcę, byś wybrała mnie, byś przyjęła dar wiecznego życia, który oferuję. Twoja duchowa dziedziczność czeka. Chcę, byś ją przyjęła z otwartymi ramionami. Znam cię dobrze i wiem, że możesz potknąć się po drodze, ale dziś inaczej. Już nie myślisz jak świat. Wierzysz w Boga Wszechmocnego, który cię kocha, wybacza, podnosi, gdy upadasz i zachęca do walki mimo przeszkód. Dlatego mówię ci, nie zniechęcaj się. Dzisiaj ogłaszam nad twoim życiem, że drogi, które wybierzesz, będą wyłożone łaską i pomyślnością. Córko, twoja próba dopasowania woli do MEP nie została przeze mnie zignorowana. Gdy trzymasz się MEP wskazówek, gdy szukasz MEP woli, w każdym kroku jestem z tobą w wyjątkowy sposób. Wiatry MEP opieki zawieją na twój korzyść. Wody MEP łaski popłyną obfitą falą. Jak ziemia otrzymuje deszcz, tak twoje życie otrzyma błogosławieństwa, jakie zaplanowałem. Jeśli poczułaś dziś dotyk Ducha Świętego, zostaw swoje amemi w komentarzach. A jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto też dziś jej potrzebuje. I jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, kliknij dzwonek. Dzięki temu otrzymasz kolejne słowa, które pobłogosławią twój dzień i wzmocnią twoją wiarę. Do następnego filmu z nowym słowem nadziei. Bóg błogosławi.